Dzień dobry Państwu, Małgorzata Małkowska, zapraszam na program Na tapecie. Dziś moim i Państwa gościem jest siostra Wiesława Kopij ze Zgromadzenia Sióstr Świętej Mag- Marii Magdaleny od Pokuty. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, witam serdecznie.
A spotykamy się dziś, aby rozmawiać o jubileuszu osiemsetlecia sprowadzenia sióstr Świętej Marii Magdaleny od Pokuty do Nowogrodźca. W Nowogrodźcu już od długiego czasu są przygotowania w związku z tym. Proszę opowiedzieć, co się będzie działo tutaj w Nowogrodźcu.
Tak, w czerwcu tego roku, dokładnie dziesiątego i jedenastego czerwca, będą uroczyste obchody sprowadzenia sióstr Magdalenek do Nowogrodźca, które miały miejsce osiemset lat temu.
Jakie to będą te uroczystości, co się będzie działo dziesiątego i jedenastego?
Właściwie dziesiątego czerwca odbędzie się sympozjum poświęcone fundatorce klasztoru, czyli świętej Jadwidze. Będą wykłady historyka krakowskiego pana Stefaniaka oraz księdza Araszczuka, którzy właśnie o osobie świętej Jadwigi będą mówili. Potem będzie miał miejsce w kościele koncert zespołu muzyki chrześcijańskiej, zespołu Lumen z Poznania. Natomiast jedenastego będą główne uroczystości, czyli msza święta, której będzie przewodniczył ksiądz biskup legnicki Zbigniew Kiernikowski i po mszy świętej wspólne radowanie się mieszkańców i sióstr, będzie tak zwana agapa, czyli radosne spotkanie przy stole, przy zabawie.
Czyli będą jakieś stoiska, występy, tak?
Tak, tak, tak.
Pokazy. Też czytałam, że będzie pokaz musztry Gwardii Matki Bożej Miłosierdzia, chyba z Jeleniej Góry.
Tak, tak, ma mieć miejsce właśnie też taki pokaz.
Mhm.
Jest osiemsetlecie sprowadzenia sióstr świętej Marii Magdaleny od Pokuty do Nowogrodźca, a tak naprawdę sióstr w Nowogrodźcu nie ma, prawda?
Tak, i to już od długiego czasu sióstr tutaj nie ma. Było to związane z takim nieciekawym wydarzeniem historycznym, kiedy w tysiąc osiemset dziesiątym roku była tak zwana sekularyzacja i nastąpiła kasata wszystkich zakonów na terenie Polski. Także zakon tu w Nowogrodźcu również się nie ostał. I w tysiąc osiemset dziesiątym roku siostry zostały po prostu rozpędzone stąd i nie ma do tej pory sióstr tutaj.
Do tej pory przez dwieście lat.
Tak.
A czy jest jakaś szansa na to, aby właśnie siostry wróciły do Nowogrodźca? Bo wiem, że były takie rozmowy.
No co ciekawe, właśnie po ośmiuset latach y, są prowadzone rozmowy, które właściwie już w niedługim czasie prawdopodobnie zostaną sfinalizowane i prawdopodobnie siostry Magdalenki wrócą do Nowogrodźca. Wróci na pewno siostra, która będzie uczyła w szkole, bo będzie od września jedna z sióstr katechetką w szkole podstawowej tu w Nowogrodźcu. A co dalej, to przyszłość pokaże i przełożeni też zdecydują.
A proszę powiedzieć, dlaczego to jest takie ważne, że właśnie ten zakon sióstr funkcjonował tutaj w Nowogrodźcu? Jest to związane też z historią Nowogrodźca, prawda? Dosyć mocno powiązane.
Tak, siostry Magdalenki bardzo mocno wpisały się w historię tego miasta. Rzeczywiście były tutaj ważnymi personami. Zostały tu sprowadzone, tak jak wspomnieliśmy na początku, osiemset lat temu, więc w tysiąc dwieście siedemnastym roku przez świętą Jadwigę Śląską, która prawdopodobnie chciała, by te siostry sprowadzone z Marsylii, bo prawdopodobnie właśnie stamtąd zostały tutaj siostry sprowadzone, by pokutowały, by wynagradzały za grzechy szczególnie kobiet, bo taki jest charyzmat też naszego zgromadzenia do tej pory, by właśnie pokutowały za grzechy kobiet, które w tamtych czasach prowadziły dość nieciekawy tryb życia, sposób życia i Jadwiga jako ta świątobliwa, naprawdę bogobojna kobieta, no, czuła taką potrzebę wynagradzania właśnie za grzechy.
Nie brakowało chętnych, aby wstępować do zakonu?
Z tego, co właśnie historyczne wieści przekazują nam, było bardzo dużo sióstr, które w ten sposób realizowały swoje życie, realizowały powołanie tutaj właśnie w Nowogrodźcu.
Mhm. I czytałam też, że wieki temu to był taki bardzo rygorystyczny zakon, prawda?
Tak, tę wspólnotę, którą tutaj Jadwiga sprowadziła, to była wspólnota klauzurowa, czyli o ścisłej klauzurze, czyli siostry nie wychodziły na, na zewnątrz, nie podejmowały żadnych działań, tylko w ramach murów klasztornych modliły się, ale też i podejmowały różne dzieła poprzez innych ludzi, finansując te dzieła.
Mhm. Nowogrodziec y, ma takie lata świetności wtedy, kiedy trzysta lat należał, ponad trzysta lat należał do właśnie zgromadzenia, prawda? Wybudowały siostry mur obronny, porządny, z tego co czytałam.
Tak, też powiem, było takim na owe czasy naprawdę nowatorskim przedsięwzięciem, na przykład zbudowanie wodociągów. To były pierwsze wodociągi tu w tym mieście z pobliskiego źródła zimnego, tak zwanego źródła zimnego, które sprowadzało dla mieszkańców wodę do miasta.
Mhm.
I dzięki inicjatywie sióstr to wszystko się wydarzyło i ich właśnie też finansowaniu tego przedsięwzięcia.
To może szkoda, że w tysiąc osiemset dziesiątym przestały tutaj <laughs> istnieć i funkcjonować.
Być może, że jeszcze większa świetność byłaby tego miasta, na pewno tak.
Mhm.
No niemniej jednak to nie znaczy, że siostry nie są związane z tym miastem. Z Fundacji Nowogrodzieckiej powstała na przykład w tysiąc trzysta dwudziestym roku Fundacja Lubańska, czyli jest to niedaleko stąd.
Mhm.
I siostry, będąc w Lubaniu, pamiętały o swoich korzeniach tu w Nowogrodźcu. My tutaj często bywamy, modlimy się też z mieszkańcami miasta. Także no, jesteśmy związane z Nowogrodźcem wciąż, tak.
Wciąż. A najbliższy zakon sióstr tak zwanych Magdalenek jest w Lubaniu i to jest ten zakon generalny.
Tak. Tak, to jest dom generalny naszego zgromadzenia, tak.
Dom generalny.
Jednocześnie spełnia on rolę domu macierzystego, czyli no jednym z pierwszych właśnie domów w naszym zgromadzeniu. I też jest to dom formacyjny, czyli tam, gdzie formują się dziewczęta przychodzące do nas poprzez wstępny taki okres postulatu, potem nowicjatu i stamtąd potem są rozsyłane na inne placówki, gdzie podejmują takie zewnętrzne różne dzieła.
Mhm. Czyli siostry i z Lubania, i chyba z Legnicy będą w Nowogrodźcu podczas uroczystości.
Tak, oczywiście, zjeżdżamy się wszystkie, nawet te siostry, które pracują w Niemczech, też przyjadą na te dni, by świętować wspólnie ten nasz wielki jubileusz.
Mhm. A zakon w Nowogrodźcu znajdował się tutaj właśnie, gdzie te ruiny, które w zasadzie chyba wszyscy znają.
Tak. Tak, początkowo, jak podają dokumenty historyczne, był to niewielki zameczek myśliwski, który otrzymała Jadwiga od swego męża Henryka.
Mhm.
I tak, tak, i właśnie Jadwiga przeznaczyła ten zameczek potem dla sióstr.
Przeznaczyła właśnie na ten cel.
Natomiast no, przez wieki on, wiadomo, ulegał przebudowie, rozbudowie. No i nawet jeszcze kilka lat temu te ruiny, które w tej chwili są już niedostępne, naprawdę wskazywały na to, że, że był to imponujący budynek, także świetność klasztorów w dawnych latach była naprawdę ogromna.
Teraz ruiny są zabezpieczone. Kilka lat temu były jeszcze jakieś remonty, które w zasadzie ratowały ten zabytek przed takim zupełnym zniszczeniem. Czy są jakieś plany, żeby może jeszcze coś z tym robić, żeby ratować, odbudowywać?
Znaczy nawet, nawet prowadzone prace to nie były prowadzone prace przez nas, to były prowadzone prace przez konserwatora zabytków. Natomiast no my nie jesteśmy w stanie w tej chwili podołać choćby z takiej strony finansowej tego typu pracom, więc nie dałobyśmy rady odbudować tego, co jest.
Mhm. Wcześniej mówiłyśmy o tym, że rygor w zakonie był taki dosyć mocny. Jak to się zmieniło przez te wieki? Jak jest teraz? Siostry mają jakoś więcej swobody
Na pewno, na pewno inny charakter jest w tej chwili zgromadzenia.
w działaniu?
Wcześniej to był zakon, zakon klauzurowy, więc reguła była bardzo ścisła. Siostry oprócz tego, że nie wychodziły na zewnątrz, nie podejmowały żadnych dzieł zewnętrznych, to też prowadziły bardzo surowy tryb życia. Ta pokuta, która w charyzmacie wciąż jest obecna i wynagradzanie za grzechy, no, przejawiała się właśnie w takich różnych dość ostrych praktykach pokutnych. Siostry na przykład, no na przykład siostry wstawały w nocy na modlitwę, czyli przerywany sen był po to, żeby w nocy również pokutować i, i, i wypraszać tym kobietom łaski potrzebne, by powróciły na drogę przez Pana Boga dla nich zaplanowaną.
Jakich? Mhm.
Tak, to na pewno tak, ale jeszcze z takich surowszych pokut to na przykład były, była pokuta milczenia, czyli siostry przez praktycznie cały dzień nie odzywały się do siebie, ani do nikogo z zewnątrz.
Kraty w oknach.
Tylko były momenty w ciągu dnia na tak zwaną rekreację wspólną, kiedy można było porozmawiać, a tak poza tym cisza, skupienie, milczenie, no i właśnie przesiąknięcie takim duchem też modlitwy i wciąż w pamięci to, że, że ja tu jestem po to, żeby wynagradzać za grzechy innych.
Jak jest teraz?
Teraz zgromadzenie już nie jest klauzurowym, nawet już nazwa nie jest zakon, a zgromadzenie, czyli taka formacja, w której siostry wychodzą na, na zewnątrz, żeby podejmować różne dzieła, czyli pracują na przykład w katechezie, są siostry, które pracują w zakrystii, no i podejmują różne inne zadania.
Czyli jest taka tendencja, żeby wychodzić do ludzi, bo właśnie przecież o to chodzi, prawda?
Tak, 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 tak.
Żeby wyjść do ludzi i...
Czyli wedle słów Ewangelii, szukanie tego, co zginęło, czyli już nie jakby zamykanie się w murach klasztornych, ale właśnie poszukiwanie tych, które potrzebują pomocy. I jedną z takich form naszej pracy związaną ściśle z charyzmatem jest na przykład ognisko wychowawcze, które prowadzimy w Lubaniu, w którym pomagamy dziewczętom, które gdzieś się pogubiły w życiu, czy z własnej winy, czy najczęściej z winy dorosłych.
Mhm. Na czym polegają te działania? To jest jakiś taki ośrodek, w którym te dziewczyny są na stałe, czy przychodzą na zajęcia?
To jest tak, tak. To jest ośrodek, w którym dziewczęta przebywają na stałe, w zależności od potrzeby, prawda? Przyjmowane są dziewczynki od dziesiątego roku życia już w tej chwili. Wcześniej było to od trzynastego roku życia, a teraz już od dziesiątego roku życia może być przyjęta taka dziewczyna i przebywać może do osiemnastego roku życia, a jeśli się uczy, jeśli podejmuje ten wysiłek, no to nawet do ukończenia studiów, czyli dwadzieścia cztery lata, mając, może, może też wstąpić do zakonu i mamy y, takie wypadki.
Ale może też wstąpić do zakonu.
Jest na przykład u nas jedna siostra, która była wychowanką ogniska, czy jest też jedna dziewczyna, która y, wstąpiła do klauzurowego zakonu w Łowiczu, do sióstr y, Bernardynek.
Mhm. A czy swoje stoisko jakieś będą miały siostry Magdalenki podczas uroczystości tutaj w Nowogrodźcu? Bo w niedzielę jest ta impreza, nazwijmy to tak, w mieście.
Tak, tak, jest wspólne świętowanie, tak, tak.
Tak, wspólne świętowanie, jakieś stoisko z jakimiś wyrobami sióstr, bo wiem, że siostry też tam różne rzeczy tworzą.
Tak jest. Bywały tutaj różne jarmarki, w których brałyśmy czynny udział i też wystawiałyśmy swoje różne rękodzieła. Natomiast w tym roku, w czasie tego świętowania osiemsetlecia, nie będziemy miały żadnego stoiska. My będziemy, jesteśmy tymi, które będą świętować w pełni. Choć na scenie siostry się pojawią, bo będzie ze strony sióstr przedstawiony taniec ewangelizacyjny.
Czyli coś nowego, jeszcze tego nie było w Nowogrodźcu.
Chyba już kiedyś było w kościele przy okazji jakiejś uroczystości siostry na dziękczynienie z dziewczętami właśnie z ogniska przedstawiały taki taniec ewangelizacyjny.
Było. Kogo zapraszacie na uroczystości dziesiątego i jedenastego czerwca?
Właściwie to nie my jesteśmy gospodyniami tego wydarzenia, ale to miasto i parafia organizują uroczystości. No niemniej jednak zapraszamy serdecznie wszystkich ludzi, którzy chcą z nami dzielić radość z tego, że siostry Magdalenki już osiemset lat na tych ziemiach istnieją, działają i modlą się za mieszkańców Nowogrodźca i za wszystkich, którzy potrzebują tej modlitwy.
Czyli zapraszamy dziesiątego i jedenastego czerwca, to jest sobota i niedziela, do Nowogrodźca.
Tak jest.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.